Jest z nami, jest z nami również Kazimierz Smoliński. Panie pośle, bardzo proszę.
I jest Pomorska Telewizja Narodowa też.
Moich czasów widziałem, gdy nadaje Republika, uśmiech z twarzy Tuska znika. Możemy to powtórzyć. Gdy nadaje Republika, uśmiech z twarzy Tuska znika. Gdy nadaje Republika, uśmiech z twarzy Tuska znika. Gdy nadaje Republika, uśmiech z twarzy Tuska znika. Moglibyśmy tutaj takich haseł, które tutaj są na różnego rodzaju transparentach, banerach, które przynieśliście, cały wieczór czytać. Bardzo wam za to dziękuję. Przede wszystkim dziękuję wam za to, że byliście, że jesteście dzisiaj, że byliście w Warszawie, gdzie były nas setki tysięcy. Pokażemy tej władzy, że my jako wolni Polacy się nie poddamy. Nie poddamy się tej tyranii i właśnie temu bagnu brukselskiemu. Niech Tusk sobie do Brukseli jedzie, jak go tu wysłali, to my go z powrotem tam odeślemy, ale musimy go odesłać tylko przez kartkę wyborczą. On wygrał dzięki wyborom i my dzięki wyborom musimy go z powrotem do Brukseli odesłać. Niech on tam sobie jedzie i robi tą rewolucję Spinellego w Brukseli, a nie w Warszawie. My, czy w Gdańsku, czy w Polsce. My na to nie pozwolimy. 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 Tutaj była mowa o tym, że Tusk wysługuje się swoimi ministrami i rzeczywiście podpułkownik Sienkiewicz i profesor Bodnar to w tej chwili są jego podnóżki, które realizują ten paskudny plan zdewastowania polskiego systemu prawnego i polskiego prawa. Pierwszy zrobił to Sienkiewicz, który bezprawnie, jak Państwo wiecie, powołał zarządy spółek w telewizji i w radiu. Odważny referendarz, młody człowiek, odmówił wpisania tego do rejestru sądowego. Czekamy na kolejne decyzje, żeby odmówił wpisania również likwidatora. Mamy orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, że tego typu działania są niezgodne z prawem, niezgodne z konstytucją. Myślę, że ten referendarz będzie nadal na tyle odważny, że te kolejne decyzje podejmie. Natomiast Bodnar jako minister sprawiedliwości i jako prawnik skompromitował się, skompromitował się najpierw tym, że chce wprowadzić zarządzenie dotyczące regulaminu sądów, żeby wyłączyć z orzekania kilka tysięcy sędziów, którzy w ostatnich ośmiu czy sześciu latach zostali awansowani i mianowani przez prezydenta Rzeczpospolitej. To jest jawne złamanie konstytucji.
Ma opinie prawne związane z wybitnymi prawnikami. Profesor Piotrowski, który nie był naszym sympatykiem, jednoznacznie się opowiada, że jest to złamanie prawa. Trybunał Konstytucyjny w tym zakresie wydał orzeczenie. Krajowa Rada Sądownictwa jednoznacznie już dwie uchwały w tym zakresie wydała. I pan profesor nadal brnie w tym kierunku. Ostatnia próba odwołania prokuratora krajowego to jest konieczna, czy kolejna kompromitacja ministra sprawiedliwości. Najpierw prosi ministra, minister prosi go, żeby złożył dymisję. No skoro uważa, że został bezprawnie powołany, to jak go musi, musi prosić o to, żeby on sam złożył dymisję? Pan prokurator nie zgodził się na to. Następnie sam otrzymałem pismo jako wiceprzewodniczący Komisji Regulaminowej związane z odebraniem immunitetu posłowi Braunowi, gdzie prokurator Barski wysłał ten wniosek do ministra i minister go przysłał do Sejmu. No jak mógł przyjąć od nieistniejącego prokuratora dokument? Przyjął go dziewiątego stycznia, a jedenastego powiedział, że takiego prokuratora nie ma, on nie istnieje, on został dwa lata temu błędnie wybrany, w ogóle nie bezprawnie. Więc to jest kolejna kompromitacja. Dlatego możemy krzyczeć: znajdzie się prycza dla Sienkiewicza, znajdzie się kara dla Bodnara. Znajdzie się prycza dla Sienkiewicza, znajdzie się kara dla Bodnara. Znajdzie się prycza dla Sienkiewicza, znajdzie się kara dla Bodnara. Znajdzie się prycza dla Sienkiewicza, znajdzie się kara dla Bodnara. Dziękuję wam bardzo, że tu jesteście. Jest z nami również poseł poprzednich wielu kadencji, pan Tadeusz Cymański. Przywitajmy go też również serdecznie. Tadeusz, witam cię serdecznie, jesteś z nami, cieszymy się. Musimy pamiętać o naszych kolegach, dwóch kolegach, posłach, ministrach, którzy siedzą w więzieniu. Tu ktoś im powiedział, że rzeczywiście to jest zbrodnia sądowa, którą dokonano wobec tych uczciwych ludzi. Nie było w historii trzydziestolecia trzeciej Rzeczpospolitej, nawet przyjmując, że sąd i prokuratura w cudzysłowie miała rację, żeby za nadużycie uprawnień kogoś skazać na dwa lata więzienia. Nie było takiego wyroku, więc to jest bez żadnego zawieszenia, bez, bez niczego. To jest zbrodnia, zbrodnia e, sądowa, której dopuścił się sędzia. Jeden sędzia, który e, próbował rozmawiać, pamiętacie Państwo, z Lisem, potem on a cały czas był aktywny przeciwko Prawu i Sprawiedliwości, potem w drugiej instancji wydawał syn dyrektorki, przyjaciółki obecnego pana ministra Kierwińskiego. No to są ludzie, którzy łamią przysięgę sądową, którą złożyli jako sędziowie.
Chcą zdewastować polski system prawny, żeby o tym, co powiedział pan Andrzej Gwiazda, żebyśmy weszli do końca w to bagno brukselskie, żeby powiedzieli tak, wy sobie nie radzicie z tym systemem prawnym w Polsce, my jako Bruksela wam damy właściwy system, a my tego nie chcemy. My nie chcemy.
Precz z Brukselą! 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 Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Mamy kolejne hasło.
Nie
Tu jest Polska, nie Bruksela. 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 W Sejmie mamy rotacyjnego marszałka i są rotacyjne barierki. On je zdjął zaraz po naszym wielkim proteście. Ale pamiętajcie, my tam będziemy. Przyjedziecie do Warszawy? Przyjedziemy! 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 Niech sobie Hołownia nie myśli, że Polacy przyjechali raz, wolni Polacy i przyjadą za cztery lata. Nie, my tam będziemy częściej jeździć. I te barierki mogą sobie robić rotacyjne, a będą musieli co dzień, co tydzień je stawiać i rozbierać. Niech sobie rozbierają. Kiedyś ich za to rozliczymy też, bo to są też koszty, tak? Bo na nas mówili, że to są niepotrzebne koszty. Także ja jeszcze raz bardzo serdecznie wam dziękuję za to, że jesteście. Do zobaczenia i w Gdańsku, i w Warszawie.
Jak miał, jak miał na nazwisko ten prokurator, który rozmawiał z panem Bodnarem?
Prokura- prokurator Hernat, bardzo odważny, dwudziestoletnim stażem, kilkanaście lat w prokuraturze krajowej i postawił pana profesora do pionu jak takiego małego uczniaka czy zucha.
Brawo, drodzy państwo, ja powiem szczerze. Ja nie znałem tego pana prokuratora, ale, ale go poznałem, ale go poznałem na tym filmie. Drodzy państwo, i to jest dokładnie to, o czym mówiłem, że ta postawa, ta postawa tej uległości jest czymś, co decyduje o tym, czy dana rewolucja, bo to jest rewolucja to, co oni robią, ten zamach stanu, się powiedzie czy nie. To zależy od pojedynczych ludzi. I ten prokurator po prostu mówił prawdę. Mówił jak jest. Odważnie mówił jak jest. Tylko tego potrzeba, tylko tego potrzeba, żeby przeciwstawić się tym ludziom, którzy łamią prawo, którzy po prostu postępują źle. I wielkie brawa, bo takich ludzi w chwilach kryzysu potrzebuje Polska. Takich ludzi jak pan prokurator Hernand potrzebuje Polska. Wiecie, co oni teraz robią? Robią teraz, próbują obrzydzić i mówią, ach, trzyma się tego stanowiska, bo zarabia niebotyczne pieniądze, podają wynagrodzenia zsumowane z dwóch lat w kwotach brutto, żeby po prostu powiedzieć, że on zarabia nie wiadomo jakie pieniądze.
A te wynagrodzenia uchwalił Tusk.
Nie, nie jest to prawda. Nie jest to prawda, ale oczywiście ma to dotrzeć do opinii publicznej, mają sobie myśleć, że to są nie wiadomo jakie środki. Drodzy Państwo, takich ludzi jak ten prokurator Polska potrzebuje i od takich ludzi powinniśmy się uczyć. I wielka, wielkie, wielkie podziękowania dla tego odważnego człowieka. Wielkie podziękowania i będziemy razem z nim, będziemy go wspierać, drodzy Państwo. Dziękujemy! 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 Jest też z nami zapowiadany już tutaj przed momentem wieloletni poseł ziemi pomorskiej Tadeusz Cymański. Bardzo proszę, panie pośle.
Ja, ja jako, jako, jako były poseł nie zakładałem, że będę zabierał głos. Pytał mnie niedawno tu przed chwilą dziennikarz, dlaczego tu jestem. Drodzy Państwo, dla mnie znam osobiście przez wiele lat Mariusza Kamińskiego. Nie wiem, kto z tu obecnych, a nawet wysoko postawionych ludzi mógłby krótko, rzeczowo, jasno, przejrzyście powiedzieć, za co, za co konkretnie został Mariusz Kamiński skazany.
Nie wiadomo.
Za dobrą pracę.
On sam w prestiżowym programie radiowym powiedział wyraźnie, oskarżeń było mnóstwo, ale w sądzie na samym końcu zostały zachowane dwa zarzuty. Ale jakich czynów dokonał odrażających? Jakie straszne działania podejmował? Nie. Proszę Państwa, przekroczenie uprawnień. Każdy z tu obecnych, gdyby nie było zbrodni, zabójstwa, ciężkich malwersacji w przypadku złamania prawa w normalnym sądzie, w najgorszym przypadku dostałby karę w zawieszeniu, kiedy postawa skazanego rokuje. Oni zostali skazani na karę bezwzględnego więzienia.
I w tych szczegółach, o których niektórzy mówią, jest bardzo ważny. Prezydent miał nie tylko prawo i prerogatywę, on miał moralny obowiązek ułaskawić go natychmiast, bo to był skandaliczny wyrok, który uwłaczał, który urągał myśleniu, uwłaczał elementarnemu poczuciu sprawiedliwości. I to jest, proszę Państwa, straszne. Nie mówimy, że tysiące sędziów w Polsce to łajdacy. Nie. Wielu bardzo uczciwie, sprawiedliwie pracuje, ale niestety, niestety pewna grupa zaangażowała się w polityce i wydaje werdykty nie według chłodnej oceny materiału dowodowego, tylko według swoich emocji, uczuć, niestety często nienawiści. I dlatego tu jesteśmy. Tu właśnie tych dwóch ludzi i ich współpracownicy. Proszę Państwa, w sprawie legalnej. I warto się tym zastanowić, bo w szczegółach można wiele zobaczyć. A co do tego, co powiedział znakomity, nasz najwspanialszy gość, pan Gwiazda, powiedział, proszę Państwa, przysłowia polskie są takie: miłe złego początki. Od rzemyczka do koniczka. Tak się to zaczyna. A jeżeli mówimy o pojednaniu, kto jak kto, ale właśnie Andrzej Gwiazda umie powiedzieć, z kim rozmawiał, z kim zasiadł do stołu w momentach krytycznych, kiedy interes państwa tego potrzebował. A ten, który dzisiaj rządzi i udaje, że nie rządzi, powiedział przed chwilą Kazimierz Smoliński, taki był od początku świata. Jeżeli jest silny przywódca, który ma władzę, nic, nic się nie może ważnego wydarzyć bez jego wiedzy, bez jego polecenia, bez jego inspiracji. I to jest nieprawda. Bardzo sprytnie, przebiegle, bardzo sprytnie Donald Tusk udaje, ja mam zaufanie, proszę mnie nie pytać, to minister. Ja mam zaufanie, to drugi minister. To jest po prostu fałsz. Judasz. Proszę Państwa, ja musimy, więc nie chciałbym, nie chciałbym ponad miarę wykorzystywać tej uprzejmości, która mi była dana, ale proszę Państwa, tak, y, słyszę z ust bardzo ważnego innego też y, ministra, z kim do stołu?
Precz z Donaldem! Precz z Donaldem!
Z nimi? A więc nie. Donald Tusk mówi o pojednaniu, a następnie oskarża. Każdego prezydenta szanowałem, ktokolwiek nim był. To nie był mój prezydent, ale nasz prezydent. I ten, który przyjdzie po Dudzie, będzie naszym prezydentem. My musimy jako Polacy dbać o państwo, bo państwo jest ponad wszystkim i nasz interes narodowy. Niektórzy nie lubią tego słowa naród. Społeczeństwo, obywatele, naród nie. I państwo nie tylko Konfederacja Europejska. Zgadzam się z tą oceną, ale musimy zachować kamienny spokój, żelazną konsekwencję i pamiętać o tym, że wygrywa się nie kamieniami na ulicy, bo o to walczył Andrzej Gwiazda i Solidarność, tylko kartką wyborczą. Musimy ten trudny, bardzo trudny egzamin zdać.
A kończąc tą myśl o prezydencie, proszę Państwa, to nie byli przechwytywani, ukrywani w podziemiu przestępcy, a nawet ktoś ich nazwał kryminalistą. Osoba, która złamała prawo, skazana, to jeden język. No, osoba, która ma problemy z prawem, przestępca, ale kryminalista? To słowo jest najgorszym w polskim języku. Dotyczy najczęściej zbrodniarzy. Zresztą zbrodniarzem został nazwany Kazimierz Smoliński i ja, seryjni zabójcy, jak to on powiedział, bośmy podpisali pytanie do sądu, do Trybunału Konstytucyjnego. Wcielone słowo, kolejne słowa. Ja nie chcę tutaj wypominać drugiej stronie, ale proszę Państwa, co innego słowa, co innego czyny. I profesor Piotrowski, który nie głaskał, oj nie, można sprawdzić, wiele jego opinii bardzo nas nie, nam się nie podobało. Można powiedzieć nawet, że był krytyczny przez osiem lat, ale teraz, w momencie krytycznym stanął i powiedział prawdę, jaka jest. Powiedział jeszcze coś bardziej gorszego, żeby tak powiedzieć, że to, co teraz robi Platforma, jest prawdą, jest, prawi-, jest praworządnością, jest zgodne z prawem, to powiedzcie wtedy, co osiem lat myśmy robili. Nie ma idealnych i świętych ludzi na świecie. Ale teraz jesteśmy świadkami łamania prawa. I to bardzo nieatrakcyjne słowo kompromis, bo na czym polega problem? Mogą robić ustawę i zmieniać prawo, ale prezydent, ale niech dadzą szansę prezydentowi. Niech pokażą przepis, ustawę, to było złe, a my robimy coś lepszego. No i co, panie prezydencie? Niech to zrobią. Nie chcą tego. Idą na rympał i zemstą się kierują. A w piśmie napisano: pomstę zostawcie mnie, mówi Pan. Pamiętajmy, praworządność i prawo to chłodne wypełnianie prawa. Więc kończąc, prezydent